Dzień dobry, dzień dobry. Dawno nie nagrywałem, ale jak wchodzimy, to od razu z konkretami, tak jak mówiłem, oj, telefona dzwoni, poczekajcie, to sekund, zaraz wracam. I już jestem ponownie. Mogę wam tylko powiedzieć, że to jest ostatni tydzień mojej trasy i kończę z karierą kierowcy zawodowego. Tak, już jeździć nie będę. Jeżdżę dokładnie od dwa tysiące ósmego roku, kwietnia zacząłem, szesnastego chyba jakoś tak nie pamiętam, szesnastego, osiemnastego kwiecień rozpocząłem swoją karierę. W dwa tysiące ósmym roku, ale ten czas szybko leci, co? O Jezus, ile to lat już minęło. Huh, ale wiecie co? Pora właśnie ze sceny zejść, no. Dlatego już schodzę. Ostatni tydzień jazdy, później mamy przerwę świąteczną, no i od stycznia przychodzi nowy kierowca, który będzie pracował właśnie w mojej firmie i będzie jeździł po prostu za mnie, czyli tę pracę będzie wykonywał typowo, co ja teraz właśnie robię, ale o tym wszystkim jeszcze sobie pogadamy w tym materiale, bo tydzień jeszcze przed nami pracy, a dokładnie mamy poniedziałek, godzina szesnasta, a ja zaczynam pracę, a już mam weekendzik od czwartku, można powiedzieć, że od czwartku mam weekend, no. <laughs> Ale jak dostałem zlecenie, to szanujemy pracę, więc lecimy w ten ostatni tydzień. No i mam taką nadzieję, że dotrzymacie mi towarzystwo do samego końca. Jak taki film wam się podobał, oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, być na bieżąco, bo tu jeszcze się będzie działo, moi drodzy. To nie jest tak, że ja kończę z YouTube'em, ale mam, no, od stycznia kilka fajnych tematów do ogarnięcia, ale to już zobaczycie w styczniu. Żona do mnie mówi, byś tu w końcu posprzątał w tym aucie. Ja do żony mówię, kurde, przecież wczoraj sprzątałem. <laughs> No, przecież wczoraj sprzątanko było. Ach, to z tymi kobietami, no nie? Ale wam tak szczerze jeszcze powiem, że z tej skodzinki naprawdę jestem zadowolony. O Jezu, zobaczcie! Zobaczcie jak... E, bo zaraz spadniesz do dołu. Będą staną trochę. Nie no, sprzęcik chodzi, już mam przejechane trzysta trzydzieści trzy tysiące. No i powiem wam, że naprawdę dalej śmiga, skrzynia D S G, a sprzątanie było, kurde, co codziennie sprzątam, no. A tak szczerze mówiąc, w ciężarówkę to lubię sprzątać, ale osobówkę, no to jak żona posprząta, to posprząta, jak córka starsza posprząta, to posprząta, a ja praktycznie to w ogóle nic nie robię. <laughs> Dobra, jedziemy w ostatnią trasę. Myślałem, że w Łodzi będziemy mieli korki o tej godzinie szesnastej, a tu proszę bardzo, prawie pusta droga. No i to, i to mnie się podoba. I znowu telefon. <laughs> Ale patrz panie, nie ćwiczyłem, ale zobacz, łapa siedzi przez bluzę. Widział pan? Widział? Widział? <laughs> No ale tak słuchajcie, odnośnie jeszcze tego, że ja kończę jazdę, taki był cel. Taki był cel, że otwieram firmę, dwa lata naprawdę ciężkiej pracy, inwestycji i przestaję jeździć. Czyli dwa lata musiałem zdobyć pięć aut, żeby móc pozwolić z tej sceny właśnie za kierownicy zejść. A tak finansowo, czy to będzie mi się opłacało? No przy pięciu autach wiadomo, aż takiego wielkiego wow zarobkowego nie ma, jak ja nie będę jeździł, ale teraz wam mogę szczerze powiedzieć. Jak na przykład, ach, widzicie, teraz wiadomości za wiadomościami przychodzą, jak nie telefon, to wiadomości i mnie wybijają tylko z rytmu bajery. Podstawiłem się pod rampę, tam jest taki fajny klin, widzicie? Taki, taki czarny. Zaraz go pykniemy, nie będę musiał swojego wyciągać, podstawimy. No i co? I zaraz chłopaki załadują i lecimy jeszcze na Drugi załadunek w Łodzi, czyli z drugiej strony musimy przejechać, no. Dlatego moja średnia prędkość nie będzie taka nigdy za wysoka, jak tam sześćdziesiąt siedem na godzinę, tam siedemdziesiąt z tego co obserwuję, się z groszem. Z tego tytułu, że widzicie, no ja tutaj po Łodzi weź, weź przejedź w godzinach takich jak teraz, no nie? Aczkolwiek dzisiaj tego korków nie było. Z jednej strony Łodzi na drugą stronę Łodzi, później wróć tutaj, no to się tak schodzi, tak się mówi, tak? Tutaj kilka kilometrów. Ale powiem wam, że mam wielki sagan w tej czap- czapce, co? No żona mówi, ale masz wielki hełm. Naprawdę. Tak patrzę w podglądzie, jaką mam wielką głowę. Masakra. Ale jest ciepła chociaż, naprawdę. Może mi nie pasuje ta czapka, ale jest bardzo ciepła i to mnie najbardziej cieszy. Dobra, idziemy teraz zgłosić, że jestem na rampie. Ale Łódź całkiem przyjemnie, wam powiem, idzie o tej godzinie, a jest godzina osiemnasta. I nie, nie jest źle. Nie mam takich korków, jak myślałem. O, czyli jest przyjemnie. Witamy na firmie Raben. Właśnie przyjechałem, odpinam naczepę, zjeżdżam na parking i będzie pauzunia. Dokładnie tak. Czyli dzisiaj tylko zrobiłem trzysta, można powiedzieć, kilometrów. Ale powiem wam, że pogoda taka jest, no za, nie za ciekawa, taka butelkowa. No ale co zrobimy? Taki mamy klimat. No powiem wam szczerze, że coś tam się pospało, no ale słuchajcie, no trzeba już wstać, tak? Ale co ja mogę wam jeszcze dodać? Że ostatnie, można powiedzieć, dni śpię w ciężarówce i uwierzcie, ja naprawdę lubię tutaj spać. No wiadomo, że w domu to jest w domu, tak, przy żonce, przy rodzice, ale jeśli chodzi o taki klimat w ciężarówce, no tym bardziej tutaj to oświetlenie, to wszystko fajnie robi robotę, łóżeczko wygodne, no to wam powiem, że jest fajnie, no tym bardziej kabina salonka. Ojej, ale to co zrobimy? Coś się kończy, coś się będzie zaczynało, tak? A co się będzie zaczynało, no to pewnie zobaczycie w nowym roku. Może coś grubszego, może coś gorszego, no ale grunt, że będę więcej czasu spędzał z rodziną i to jest właśnie dla mnie najważniejszy cel, który chciałem w swoim życiu osiągnąć. No, czyli tyrać przez odpowiednie lata, inwestować i później móc na przykład cieszyć się, że będę po prostu nie to, że mniej zarabiał, tyle samo jakbym jeździł cały czas, a już po prostu będę w domciu z rodzinką. Ale bajera, bajerą trzeba wstawać, śniadanko jeść i brać się pomału za robotę. A, no i o zarobkach porozmawiamy szczerze, konkretnie na temat, jak przestanę jeździć, ile mniej więcej będę wychodził na czysto w miesiącu, tak mniej więcej, bo już wiadomo, już jakiś czas prowadzę firmę, czy może niedługo, tylko dwa lata, ale już coś tam zweryfikowałem. Ale poczekaj, poczekaj, idą święta, nie masz pomysłu na prezent? Shav dwa ci w tym pomoże, tym bardziej, że jest świąteczna promocja. Jest to maszynka do miejsc intymnych, ale śmiało może golić całe ciało. W zestawie klasyczne ostrze metalowe i dodatkowe ostrze foliowe, które goli już całkowicie na gładko. I do tego wbudowana lampka L E D, która doświetli każdy włos. Dwie nasadki i cztery różne długości cięcia.
Maszynka do zadań specjalnych, ale uwierzcie, że robi robotę na dole, a jak pójdzie z klatą? Zobaczmy, sprawdźmy sami, jak to wygląda, jak się prezentuje. Ale poczekajcie, forma jakaś jest. Dwa lata prawie nie ćwiczę, ale wydaje mi się, że jak na dwa lata, to chyba nie ma takiej tragedii, prawda? Czyli to jest znak, że bierzemy się za formę. Tak, ja się właśnie biorę za formę teraz i zobaczcie, jak ładnie wszystko idzie. Od razu klata dwa razy większa. Zobaczcie sami. Całkowicie inaczej wygląda. Golimy dalej. W pełni wodoodporna, umożliwia golenie pod prysznicem, gdzie golenie jest tylko łatwiejsze. Klata ogolona od razu, dwa razy większa. sto dwadzieścia minut na jednym ładowaniu. Jak najbardziej nadaje się do zabrania w podróż. Link do produktu znajdziecie w opisie i w przypiętym komentarzu. Polecam. Czas na śniadanie. A co jemy? Wczoraj jak byłem w domu, przygotowałem sobie omletę. Jak właśnie widzicie. Yy, powiem wam, że jeszcze mi się nie znudziły. Tyle lat jem, jak jestem w domu, no albo jajecznicę jem na boczku, albo omlety. I to jest tylko moje śniadanie. Do tego skyr sobie wiedzie. No, a raz sobie to widelca przyłapiemy i będziemy wiosłować. Kawa zrobiona. W takim razie ja jem i za chwilę porozmawiamy sobie, jak minęło mi szesnaście lat za kółkiem ciężarówki, no ponad szesnaście lat. Bym powiedział prawie siedemnaście lat za kółkiem ciężarówki. Czy było warto być kierowcą i tak dalej? O tym wszystkim sobie porozmawiamy, jak z tymi zarobkami, z tą firmą i to wszystko. Poczekajcie sekundkę, nie przewijaj panie, bo zaraz będziemy kupować bajer, tylko zjem. Brzydki jestem, co? A mu tak światło takie słabe. <laughs> Jeszcze tu kilka spraw miałem do ogarnięcia i już jestem, słuchajcie. szesnaście ponad lat minęło naprawdę, tak. Rozumiecie to? Tak, jestem kierowcą. Czy to była dobra decyzja? Dla mnie tak. Jak ja się przez te lata nasłuchałem, jak tym w transporcie jest ciężko, jak jest źle. O Jezus, zmień tą robotę, bo to i tamto, no wiadomo, to jest ciężki kawałek chleba. Ale i co mi ludzie niektórzy nagadali, jak narzekali na ten transport, a słuchajcie, widzę się z nimi nawet w pół roku temu, z jednym się widziałem, który nawet mnie zniechęcał do tego transportu. I dalej gościu jeździ, tak? Mówię, co ty tu robisz? On, no jeżdżę dalej, no ale ty miałeś rezygnować już. dziesięć lat temu się widzieliśmy na Rabenie, pamiętam, w Lublinie i mówiłeś mi, że rezygnujesz, że to taki ciężki zawód, że to się w ogóle nie kalkuluje, nie opłaca, szkoda życia, a ty do dzisiaj jeździsz. O do mnie Adrian, no jeszcze ci powiem, lepsza sytuacja, że nawet na zagranicę. <laughs> Rozumiecie to, że na zagranicę jeździ. No to jest właśnie to. A tak narzekał, tak mnie zniechęcał do tego zawodu, żebym stąd odszedł i tak dalej. A ja po prostu cały czas robiłem swoje. Małymi kroczkami szedłem do przodu. Tego nie żałuję. To, co właśnie ugrałem w tym zawodzie kierowcy ciężarówki. Po części też jest pasja, tak? Bo tam wiem, że kilka osób się pytało odnośnie, czy mam kierowcę. Tak, mam. No już wstępnie teraz przychodzi do mnie chyba w, pod koniec grudnia. Ustalimy wszystkie szczegóły gry i od stycznia witamy nowego kierowcę w transporcie. A co ja będę robił, jak nie będę jeździł? No jak wam mówiłem wcześniej, obowiązki rodzinne mnie teraz wzywają. Żonka chce się troszeczkę rozwijać, więc ja coś tam w osiągnąłem, można powiedzieć. No, czas na żonkę, tak? <laughs> No, sorki, że byłem pierwszy, no nie, że wszedłem do przodu, no ale wiadomo, o co chodzi. Teraz żonka, jak już, jak już dzieci są w miarę tak już odchowane, teraz żonka może poświęcić, a ja mogę się tą już młodzieżą, można powiedzieć, zająć, tak? No, czyli tatuś wejdzie, jak dzieci są troszkę starsze, żeby to wszystko fajnie ustabilizować. Ale to wszystko były cele, gdzie ja kilka lat temu już je planowałem, dlatego podstawa, moi drodzy, abyście też o tym wiedzieli. Mieć cele w życiu i do nich dążyć. Nie taki cel, że w rok czasu chcę wyglądać jak Mariusz Pudzianowski, mieć tyle siły. Nie, realne cele, małymi kroczkami. Cały czas. Zdobędziesz jeden cel, yy, ustalaj sobie kolejny cel i do niego idź. Weryfikuj swoje życie, jakie błędy popełniasz. Na przykład, nie wiem, pijesz za dużo piwa. Przelicz sobie, ile na to pieniędzy wydajesz. Czy te piwo ci naprawdę jest potrzebne? Czy ono ci pomoże w zdobywaniu, nie wiem, lepszej wiedzy, zdrowu i tak dalej? Czy ten czas przy piciu piwa mógłbyś inaczej spędzić? Rozumiesz? Na przykład takie, ja tam nie mówię, że jest to bardzo złe, tam czas od czasu się napiję tam, no nie wiem, ze trzy piwa w roku, to czyli coś tam sobie też pyknę, no ale chodzi mi o to po prostu, czy jak pijesz często, czy to jest warte tego? Czy nie lepiej poświęcić na coś innego, na przykład jak ja. Budowanie kanału, tak? Od samego początku. Trenowanie, robienie formy, przekazywanie też fajnej wiedzy, jak można zadbać o swoje zdrowie. Wiem, że teraz tej formy może nie ma, ale spokojnie, do tego wrócę. <laughs> Bo to, yy, bo to były te lata, gdzie ja musiałem naprawdę poświęcić, żeby zdobyć pięć ciężarówek, bo to był największy mój cel, gdzie sobie postawiłem i zdobyłem tą kropkę nad i. <laughs> Bo to było tak, że pierwsze lata mówiłem wam, że muszę mieć trzy ciężarówki w pierwszym roku. Później mówiłem, że dwie ciężarówki. No, wiem, że niektórzy nie wierzyli, że to, tamto, że to jest niemożliwe w tych czasach, tak dalej. No, ale dziękuję wszystkim tym, którzy we mnie wierzyli i to bardzo mega mnie cieszy, że dużo, dużo na przykład osób, Adrian, ja wierzę w ciebie, bo ty masz ten swój charakterek w dążeniu do celu i dasz radę. Też pokazałem, jeśli chodzi o te zawody kulturystyczne, tak, gdzie tam byłem naprawdę bardzo skreślany, <laughs> a tu jednak bam, forma na zawody była, była, no wiadomo, ta formy nie ma, ale... Dobra, te cele, bajera i te sprawy, tematy, gadajmy o zarobkach, szerzej konkretnie temat, ile ci, Adrian, zostanie z aut, masz pięć samochodów, jeździsz po kraju, ile zostanie ci, no, ile ci zostanie na czysto, jak przestaniesz jeździć? Słuchajcie, jak przestanę jeździć, zostanie mi około dziesięć tysięcy złotych, jak coś grubszego się po prostu nie zepsuje w ciężarówce. Na przykład jak skrzynia nie będzie do remontu, jak nie będzie z silnikiem i tak dalej. Około dziesięć tysięcy złotych będę miał zysku przy pięciu autach. Tak po prostu od, po odliczeniu wszystkiego, nawet odłożeniu tam Jakiejś niedużej kwoty na eksploatację, do takich podstawowych rzeczy, tak? Nie mówimy o czymś grubszego, tak? Ale jakąś tam część też na to sobie odkładam. Czyli około dziesięć tysięcy złotych powinienem mieć miesięcznie. Też będę takim, no, skoczkiem. Hmm, czy zasługuję na skoczka? <laughs> No chyba tak, no nie? <laughs> Teraz będę, yy, nie wiem, czy skoczek to jest naj, najgorszy sort kierowcy, czy nie? Jak to jest z tym skoczkiem? Bo wiem, że tak na skoczka zawsze każdy narzeka, a bo skoczek przyjdzie mi tu nabrudzi, a bo skoczek to, a bo skoczek tamto, skoczek był, rozwalił to, skoczek narobił tego. I zawsze tych skoczków pamiętam, że z, jak tam rozmawiałem z, z nimi przewoźnikami, czy tam kierowcami, to narzekałem tych skoczków, no nie? Czy, czy co będę naj, teraz będę najgorszym sortem kierowcy, czy skoczek? <laughs> Kierowcy pójdą na urlop, auta żeby nie stały i ja wsiadam, ja po prostu jadę, tak? Dwa tygodnie nie ma problemu, trzy tygodnie nie ma problemu, ja wsiadam, jadę, tylko wiadomo, tak urlopy będziemy musieli sobie uzgadniać, żeby to wszystko miało też ręce i nogi. Fakt, fakt, jak stanie mi, nie wiem, w, w jednym tygodniu mi staną, czy w jednym miesiącu dwa samochody, to nic się nie stanie, po prostu wszyscy się nie mówili w jeden termin, no nie, <laughs> bo to będzie najgorzej. Ja się nie rozerwę, tak? <laughs> Dlatego wiecie, wszystko będzie musiało być tutaj dobrze z głową pokładane, ale na spokojnie do tego też dojdziemy. Wiem, że niektórzy mogą powiedzieć, że a co to dziesięć tysięcy, daj sobie spokój, za tyle to się nie opłaca firmy robić, tyle to lepiej w domu siedzieć i piwka się napić, tak? No ale ja mam troszeczkę y, inną zasadę gry. Małą łyżeczką, systematycznie i cały czas do przodu. Ja już nieraz wspominałem, że ja tam nie jestem żadnym biznesmenem, ja jestem pasjonatą. Nawet ostatnio kierowca mi się pyta, Adrian, bo tak u Ciebie naprawdę można zarobić, tak szerzej mi powiedz, to by coś w ogóle zostanie z tego? Ja do niego mówię, ja nie biznesmen, ja pasjonat. <laughs> Ja tak szczerze jak wam mówiłem, no nie, coś tam, coś tam zostanie, nawet jak jeżdżąc po kraju, ale bez żadnej ściemy. Ja naprawdę kierowcom staram się dobrze płacić. Dobrze płacić, nie chcę mówić o zarobkach, bo nie chcę psuć rynku, nie chcę psuć konkurencji i tak dalej. Kierowcy u mnie są zadowoleni z wynagrodzenia. Mnie też to bardzo cieszy, bo ja chcę taki mieć fajny team właśnie, że Adrian, naprawdę u Ciebie aż miło pracować. I o to też mi właśnie chodzi. Jak jest team fajny w firmie, no ta firma się będzie rozwijała. Nawet jak będę płacił więcej, bo jak będę, załóżmy, tak, na, tak zwijmy, dziadował, a temu zapłacę mniej, a temu tutaj, a nie, wiesz co, jednak się umawialiśmy na tyle, ale nie, ja ci tyle jedna, bo to, tamto i ucinał, kombinował i tak dalej. No to szczerze Wam powiem, będzie rotacja w firmie. Jak będzie rotacja w firmie, no to te auto tu postoi, tu postoi, tam postoi, tu postoi znowu. No i co? I ja nie będę się rozwijał, dlatego ja się dziwiłem nieraz, jak na przykład yy, pracowałem kiedyś w takiej firmie, nie tej, co ostatnio pracowałem, tylko jeszcze wcześniejszej. I tam był temat podwyżka dwieście złotych. No i szef powiedział, Jezu, jak miał chciał dwieście złotych podwyższyć, to ja musiał firmę zamknąć i to, i tamto, a miał około czterdziestu chyba samochodów. To kierowca mu powiedział, w takim razie on się zwalnia, idzie do innej firmy. Nie no, poczekaj, nie, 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 do żadnej firmy nie może iść, bo to tamto się pokłócili, ale kierowca tak czy siak poszedł o dwieście złotych. A auto mu stało, zanim znalazł kolejnego kierowcę ze dwa albo trzy tygodnie.
Ile był stratny przez te dwa albo trzy tygodnie? Przed kolejny kierowca trochę tam pojeździł, coś tam pouszkadzał, dobra, poszedł znowu. Dlatego ja jestem tego zdania, jak jest ktoś dobry, kumaty, chce pracować, to lepiej dać zarobić i naprawdę mieć spokojniejszą głowę. Dlatego ja właśnie na tej podstawie buduję właśnie swój team, że lepiej dać zarobić, a żeby wszyscy byli zadowoleni. Ja jestem zadowolony z, z jego wykonanej pracy, on jest zadowolony z, ze swo-, <laughs> z, nie wiem, z wynagrodzenia, z pracy, którą wykonuję i wszyscy są zadowoleni. Rozumiecie to? Ja mam taką troszeczkę pozytywne nastawienie do budowania firmy. Nie wiem, czy to jest dobre, czy złe. Może biznesmenem nie jestem, pasjonata, jak wcześniej wspomniałem, no ale ja mam takie właśnie, no, myślenie, takie działanie. Na tą chwilę mi to dobrze wychodzi. Jak będzie dalej? Czas pokaże. Wiadomo, pracować też trzeba. No, co jest do zrobienia, to wiadomo, trzeba zrobić. Nie ma tak, ej, słuchaj, bo dzisiaj mi się nie chce jechać, ej, bo tamto mi się nie chce, wiesz co, bo o nie, nie, daleka, nie, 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 daj no komina, bo ja tam daleko ci nie pojadę, bo mi się nie chce, no. Czy coś takiego, żeby nie było, tak? Żebyśmy uczciwie, szczerze podchodzili do tematu. Wiadomo, że będą takie miesiące, że się więcej zarobi, ale ja mówię, chodzi mi o średnią, bo przyszedł grudzień i ja w grudniu będę dużo na minusie, bo to jest ostatni tydzień, gdzie pracujemy, już mamy dwa tygodnie postoju. Tylko dwa tygodnie pracy, dwa tygodnie postoju, to naprawdę są koszta, a u mnie jest stała pensja, u mnie jest ta podstawa. Dlatego czy bym nie chciał, czy bym chciał, ja też muszę zagwarantować pensję kierowcy. Nie mogę powiedzieć, ej, bo ty dzisiaj nie, ej, bo ty teraz nie popracowałeś prawie w ogóle, to, to, to nie ma wypłaty. No nie mogę tak powiedzieć, muszę zapłacić też, tak? Ja się ogarniam i widzimy się za chwilę, no, czyli w kolejnym ujęciu, tak. Nie wiem, czy pokazywać wam na chwilę na czapetkę z trasy, a już nie będę z tą kamerą biegał. <laughs> Najbardziej tego mogę statywu nie wziąłem, trzymam ją tutaj na tych, tych pojemniczkach. O, od razu inny chłopaczyna, jeszcze bym się szybko się wykąpać, ogolić i słuchajcie, w takim razie może brać się za pracę, ale mam trochę inną robotę niż wcześniej było planowane. Jest lekka zmiana, jedziemy na Żary i z Żary jedziemy gdzie? <laughs> Aha, no to w tej części materiału też wam oczywiście przedstawię, żeby miękkiej gry nie było, a tymczasem co? Zasiadam za stery i jedziemy po naczepę. Naczepa już podpięta i możemy śmigać. Jeżdżamy, no, czyli taka dzisiaj robota kominowa, jak widzicie. I później to gdzieś mam też załadunek i jeszcze do Nowej Soli musimy pojechać. Gdzieś to była jeszcze uliczka w lewo. Kilka razy tu byłem, bywało się tutaj nie raz. Ale proszę bardzo, wszystko pod kontrolą. Gitara, myślałem, że on sta-, sta-, stanął bardziej na skrzyżowaniu, ale jednak... No i przyjechałem na firmę, powiedzieli czekać, bo mamy troszeczkę wszystko zawalone. I słuchajcie, sto kilometrów i pół dnia czekania. <laughs> Kuj. I zobaczcie, tak mnie postraszyli, że człowieka nerw złapał, no zaczął narzekać tutaj, kuźwa, jak to ciężko w tym transporcie, jak to to, jak tamto, no nie, to widzicie, no nie, moment. I zaraz będę rozładowany i jedziemy na załadunki. Pędzimy teraz na Nową Sól się załadować, tam mam dwie firmy do ogarnięcia. I kierunek Leszno, droga numer dwanaście. Proszę, jak konie pięknie zakryte, no, ubrane.
A tu mamy traktorek. Takie pytanko, co to jest za sprzęt? Z tyłu normalnie siodełko, można sobie posiedzieć. <laughs> Do tyłu jechać, ciekawe co to robi, jestem ciekaw. Albo inaczej, do czego to służy? No i zobaczcie, tutaj nie ma zakazu, normalnie, legalnie jadę. A nieraz ładna droga, no nie, tam na przykład jak się jedzie z Błonia na Zakroczym, ładna droga i zakaz, tam na Nowy Dwór Mazowiecki, no nie? A tutaj zobaczcie, i nie ma zakazu. Powiem wam, że bardzo ciekawa miejscowość, tu kilka razy przyjeżdżałem i naprawdę kiedyś aż tu na wycieczkę przyjadę, bo mega mnie ta miejscowość interesuje. Wjechałem na pierwszy załadunek, ale słuchajcie, jest zmiana zmian, więc załaduję dopiero po czternastej, bo jest za dziesięć czternasta, więc nie ma szans. No ale z... przyjdą pewnie na jakąś czternastą piętnaście, a ja w tym momencie sobie bok otworzę i przygotuję. Już jestem na kolejnym załadunku, czyli drugim i dzisiaj już zaliczone mam trzy razy bok, to też boczny załadunek, a tu będziemy ładować osie, czyli od połowy do końca. No, czyli dzisiaj będzie ciężkawy powrót, aczkolwiek no tam tylko sto kilometrów, tak to nie ma tragedii. <laughs> No to dwadzieścia to pewnie będzie, bo to jednak ciężar jest fajny. No i załadowane, teraz bym się gdzieś tu ustawił z boku, krótką pauzę zrobił, no i obiad zjadł. Parking dla ciężarówek, ale to osobówki stoją, więc nie wiem, czy się zmieszczę. Hy, hy, hy. Lecimy! Pauza krótka zrobiona i teraz możemy zacząć pracę ponownie. No i prawie już wróciliśmy. Zobaczymy, co tu dzisiaj będzie dalej. Czy już pauza, czy jeszcze gdzieś dalej się podjedzie. Zaraz będzie chwila prawdy. I szukamy miejsca, gdzie tu naczepę zostawić, <laughs> ale zobaczcie, jaki tu mamy plac wolny. O, proszę bardzo. Miejsca nie brakuje. Naczepa odpięta i odjeżdżamy na parking do biura i jesteśmy po robocie. Ile dzisiaj kilometrów wyszło? Jaki finał tej całej gry dzisiejszej? Zaraz wam wszystko pokażę. Przejechanych zostało, jak sami widzicie, dwieście siedemdziesiąt dwa kilometry, norma dwadzieścia jeden i dziewięć. Jak na kominy nie jest zła norma. Plus do tego godzina siedemnasta zero dziewięć, a ja jestem po robocie. No tak, no niby po robocie, no ale ja nie po robocie, bo jak wiecie dobrze, ja nie jestem stąd. <laughs> Jak gdybym był z Legnicy albo z okolic, no to było fajnie, tak? Bym do, do osobówkę się do domu pojechał, ale że jestem stąd, no to stoję po prostu i czekam w kabinie do jutra. No czyli tak jakby dalej jestem w pracy. A jaką jutro robotę otrzymam? Właśnie idę się zapytać, co tam na jutro dla mnie, z-, dla mnie zaplanowali. Nie wiem, może znowu taki komin będzie? <laughs> Mam nadzieję, że nie. I mamy kolejne zlecenie. Już wam czytam, co tu mamy. Już się obawiałem, że będę się pauzował do jutra. Mówię, no nie powiem, że nie, ubolewałbym. Ale jak zlecenie wskoczyło, no to bardzo mnie to cieszy i na jutro już wam tu z karteczki ładnie czytam. Mamy do ogarnięcia Kostrzyn nad Odrą. No, Kostrzyn nad Odrą, czyli dzisiaj mogę podpiąć naczepę, już sobie lecieć, podgonić i później będę też leciał do Wrześni.
No, czyli do września, najpierw Koszyn nad Odrą mam ogarnąć, później mam wrześnię ogarnąć i jeszcze coś tam mam w Poznaniu do ogarnięcia. Czyli, o, takie fajne kółeczko do zrobienia, ale żeby nie marnować jutrzejszego dnia w pełni, no i czyli po prostu jak stąd wystartuję, no to wiadomo, będę miał wtedy co robić, dlatego dzisiaj sobie podgonię pod Koszyn nad Odrą albo tam na firmę, się wypauzuję i jutro zaczniemy sobie działać z robotą, na spokojnie. Kolejna naczepa już jest podpięta, protokół zaliczony, więc zjeżdżam tutaj sobie na parking, zrobię na spokojnie kawkę i pojadę. Z tego tytułu, że rozładunek dopiero będę miał jutro, więc no stres. Kierunek Nowa Sól, tak jak teraz jechałem, czyli wracamy się, tylko że teraz ciut dalej, bo tam dopiero na Koszy to się zjeżdża gdzie dokładnie? Przy, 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 chyba za Zieloną Górą jakoś tak, no nie? Jest na Koszyn zjazd. Coś takiego, no, no czyli coś tam jeszcze podgonimy sobie dzisiaj. Wcześniej zapomniałem wam się pochwalić. Teraz w ładunku mamy trzydzieści dwie tony masy całkowitej, wcześniej miałem trzydzieści siedem ton masy całkowitej. No dobra, śmigamy. A dziś na śniadanie wjeżdża nam jajecznica na boczku, pomidor i tylko tyle, bez węgli, same tłuszcze. No i dzień dobry, witamy kolejnego dnia. Od rana miałem troszeczkę spraw do załatwienia, więc się nie odzywałem, ale słuchajcie, jestem już na firmie rozładowany, teraz czekam tylko na załadunek, bo dopiero po czternastej będzie towar. Ładujemy i lecimy jeszcze do kolejnej firmy i do kolejnej firmy i dopiero może uda się zjechać na spokojnie na Legnicę, ale no czas pokaże, jak się droga ułoży, no i wiadomo, te załadunki, bo jak są trzy załadunki, no to wiadomo, tu się przytrzymają trochę, tam cię przytrzymają, tam mogą być jeszcze później towar, no nie? No i później braknie ci pracy, żeby zjechać na firmę. No ale mam nadzieję, że raczej powinno na spokojnie to ogarnąć, bo jazdy powinno starczyć na lajcie. Żegnamy Koszy nad Odrą, teraz pędzimy na Międzyrzecz, tutaj niedaleko Gorzowa Wielkopolskiego. O, jakie stare budynki, proszę bardzo. Płatne bramki, zobaczymy ile one kosztują, tu rzadko kiedy jeżdżę, dlatego pojechałem z ciekawości zobaczyć, ile kosztuje mnie ta bramka, jak jadę właśnie tam jakby od trójki. Jaką cenę mamy? sto czterdzieści pięć złotych, moi drodzy. Kosztuje przejazd trójki tutaj. Eh. Szału nie ma, ale jedziemy. Na bogato, nie, nie omijałem nawet. A tymczasem pozdrawiam Głogów. Właśnie przejeżdżamy most. Nawet się nie pochwaliłem, ale wjechałem na Rabena wczoraj, odpiąłem naczepę. No dzisiaj podpinamy kolejną naczepę, właśnie stoi tutaj, o, ta. Ta tutaj właśnie jest do ogarnięcia. <laughs> Odpalona maszyna i zaraz lecimy. O, zobaczcie, klimat jest? Jest. Nie ma lipy tutaj. Byłem się jeszcze wykąpać. No i tak można zacząć dzisiejszą pracę. A gdzie idziemy? No to zobaczycie. No i takie vlogowanie, że nawet się nie odzywałem, co dzisiaj robię. Tylko co pokazałem z rana chyba tak? Coś tam pokazałem z rana, no i telefon za telefonem. To trzeba wyjaśnić, to trzeba zrobić, to trzeba załatwić. No i rozładowałem się w Łodzi i zakończyłem pracę na dzisiaj. Mam pauzę w domu, dopiero jutro będzie jak coś załadunek. No i tak to się właśnie układa, czyli dzisiaj zrobiliśmy tam około trzystu kilometrów.
No, raz więcej, raz mniej, nie ma co narzekać. Grunt, żeby kółka się systematycznie cały czas kręciły. A ja w osobówkę wsiadam i pędzę do domu i chyba wydaje mi się, że zakończę na tym etapie tego vloga, ponieważ będę miał troszeczkę czasu w domu i postaram się go już właśnie zmontować. Taki film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał na bieżąco, bo jeszcze to będzie coś się na tym kanale działo od nowego roku. Są ciekawe, fajne pomysły, zobaczycie sami. No, będziemy pomału fajne projekty realizować. No, to jak coś, widzimy się w kolejnych materiałach, bo w tym roku możliwe, że jeszcze coś tam nagram. Trzymajcie się, hej!